Mów coś człowieku, mów coś człowieku z sensem. No weź to człowieku, mów sensem, jak tu masz same głupoty wypisywane. Witam wszystkich, itv12, Maciej Kołodziejczyk. Witam wszystkich bardzo serdecznie, ale głównie dzisiaj witam widzów Warszawy. 1,7 miliona ludzi mieszka w Warszawie. Widzicie, że to jest 3000 osób na kilometr kwadratowy? 3000 osób na kilometr kwadratowy. Mam nadzieję, że ten milion, może nie 700, ale ten milion osób będzie nas słuchało, będzie nas oglądało. Ja myślałem, że mieszkańców na sesji Rady Miasta to tam będzie no spora jakaś grupa ludzi, no. Natomiast słuchajcie, tam jest pusto, no, to w Zielonce jest tyle osób na sesji Rady, no. Na wszystkich sesjach Rady to jest taki wynalazek, nie wiem kto to wymyślił, ale oni robią bezpośrednią transmisję. Tak, to jest taki pomysł, że to nawet i w Markach działa i działa teraz już w Zielonce też zrobili, oni nie mają pieniędzy na nic, ale na tą bezpośrednią transmisję to mają i w Warszawie też mają pieniądze na to, żeby transmitować to bezpośrednio. Dla kogo oni to robią? Nie mam pojęcia. Może dla burmistrza, bo na przykład no, w Warszawie to jest prezydent, bo to tam nie ma, że to, że tamto, ale na przykład taka pani Gronkiewicz-Waltz, ona jej się nawet nie chciała przyjść, bo co ona tam będzie słuchać tego wszystkiego, jak to 80 punktów jest. Słuchajcie, porządek obrad to jest 80 punktów, wyobrażacie sobie? No to jak ja bym był prezydentem Warszawy, to też wolałbym sobie usiąść, włączyć sobie internet i posłuchać, co oni tam mówią i się z tego pośmiać, zamiast tam odpowiadać na te wszystkie trudne pytania, które no, trzeba przyznać, że niektórzy zadają. Ja bardzo proszę, żeby następnym razem jeszcze jednak uwzględnić miejsce dla mediów i żeby była taka tabliczka itv12, sieć telewizji internetowych, bo my jesteśmy telewizją internetową, jeżeli ktoś nie wie, i Maciej Kołodziejczyk, bo to zwykle ja pojawiam się na tych sesjach, ponieważ ja w ogóle cokolwiek rozumiem. Zupełnie tak samo jak to powiedziała jedna pani radna, że ona prawie wszystko rozumie, co inni mówią.
Ja oczywiście rozumiem kolegów, bo nawet do pewnego stopnia rozumiem ich tutaj wypowiedzi.
Co przede wszystkim jest takiego charakterystycznego na sesji Rady w Warszawie? Są dwie rzeczy. Po pierwsze, to, na co ja zwracam uwagę, bo to jest zawsze taki punkt zaczepny i zapalny, co tam wisi na ścianie, tak? Na ścianie wisi zwykle pod Warszawą wiszą dwie rzeczy, albo nawet trzy. Jest to oczywiście nasz orzeł w koronie i wisi też krzyż oraz bardzo często wisi też papież. Wisi tylko godło. Godło państwowe, nie ma tam podziału na katolików, islam i jakiś inny tam.
Religie nie odgrywają roli. Za to zdecydowanie jest tak, to muszę od razu powiedzieć, że rolę odgrywają tutaj tak zwane kluby. I taki największy klub, który jest w Warszawie, to jest oczywiście Platforma Obywatelska, PO. Oni tam mają chyba 32 tych radnych i oni wygrywają wszystkie głosowania. Druga taka rzecz, która dla mnie jest bardzo charakterystyczna i która wpadła mi od razu w oko, to jest totalny pierdolnik. Tak, to jest totalny pierdolnik, nie bójmy się użyć tego słowa. Oni sobie po prostu chodzą, wychodzą, spóźniają się, jak w poczekalni na dworcu kolejowym. Jak poczekalni. Po prostu nawet mają taki gong, bo jak jest głosowanie, to muszą po prostu tym gongiem informować radnych, że jest w ogóle głosowanie, bo oni akurat są wtedy w kantynie i tam sobie jedzą ciastka i dyskutują o różnych rzeczach albo udzielają wywiadów dla różnych tam stacji radiowych albo telewizyjnych. Ktoś stoi, mówi tam na tej trybunie, wypowiada się, a oni normalnie gadają przez telefony, chodzą, rozmawiają, plotkują, jak to kobiety tam, są też kobiety oczywiście, plotkują, gadają, wchodzą sobie tam na Facebooka, część osób przegląda sobie zdjęcia rodzinne. Moja córka chodzi do gimnazjum i tam jest w ogóle zakaz używania telefonów nawet na przerwie. Do tego stopnia. Natomiast na sesji rady to jest do tego stopnia, że nawet jak się mówi do kogoś bezpośrednio, to ta osoba potrafi rozmawiać przez telefon.
Jeżeli by pan znał projekt uchwały, przeszkadzam panu, bo on przez telefon rozmawia.
Panie przewodniczący, proszę odłożyć telefon. Telefon jest panu w tej sprawie niepotrzebny, trzeba słuchać i wyciągać wnioski.
To tam trzeba tego słuchać, co się dzieje, no bo potem trzeba jakoś głosować. Chociaż ja mam takie wrażenie, że właściwie to 4 osoby tam głosują, a może 5, bo oni są podzieleni na te takie kluby i tam na przykład jak PO głosuje, to oni głosują wszyscy. Albo są wszyscy przeciw, albo są wszyscy za. To po cholerę tam tyle tych 32 radnych, jak to głosuje jeden.
Informacja prezydent miasta stołecznego Warszawy na temat realizacji umowy prywatyzacyjnej spec.
Podpisało miasto umowę tam ze specem, nie wiem, kto to sprywatyzował, kto to przejął, tego dokładnie w tej chwili nie wiem. W każdym bądź razie, żeby warszawiacy wiedzieli, że spec, chyba nawet już się nie nazywa spec, bo tam ktoś wtrącił, to się jakoś teraz inaczej nazywa, już jest w rękach prywatnych. Dokładnie nie wiem w czyich, na pewno mogę powiedzieć, że nie w moich. W Warszawie ma powstać nowy szpital, tak zwany szpital południowy, i to jest na Ursynowie. Budowa szpitala została przesunięta na 2017 rok.
To jest po prostu bulwersujące. To szpital jest niezmiernie potrzebny. Ja wiem, że na Kajakowej powstał szpital jednego dnia, ale jest to Szpital jest fajny i służy mieszkańcom, tylko niestety to nie jest to, czego oczekiwaliśmy i czego oczekują mieszkańcy Ursynowa.
Może ten szpital będzie powstawał równolegle z tymi autostradami, których nie daliśmy rady wybudować na euro. W każdym bądź razie tam oni krzyczeli z tej ambony, że ona jest oszukuje.
Pani prezydent wygrała pierwsze wybory, obiecując warszawiakom szpital południowy. Wygrała drugie wybory i też w kampanii wyborczej kłamliwie obiecywała, że wybuduje szpital południowy.
On tam chciał być też tym przewodniczącym PO, bo on powiedział, że jakby on był przewodniczącym, to on by to zrobił inaczej.
Bo gdybym ja był przewodniczącym klubu rządzącego, posiadającego większość w Radzie Miasta Stołecznego Warszawy, to mi zależałoby na tym i sam bym pewnie taki wniosek w imieniu klubu Platformy, w tym momencie mówię rządzącego, złożył, żebyśmy z tą informacją mogli się zapoznać.
No ale <clears throat> tam go pani przewodnicząca sesji, przewodnicząca Rady Miasta, tam go utemperowała, bo powiedziała, że on nigdy nie będzie tym przewodniczącym.
Chciałabym panu radnemu przypomnieć, że pan nie jest radnym Platformy Obywatelskiej. Nic nie wskazuje, że pan kiedykolwiek nim był.
To się jeszcze okaże. <laughs> Następnym punktem, który był bardzo, bardzo obszernie omawiany, to był punkt na temat plan miejscowego zagospodarowania przestrzennego. Facet wychodzi na tą ambonę, no normalnie kwiczą. Normalnie kwiczą, słuchajcie, z Janosika. On tyle mówił, że go w ogóle nikt nie słuchał. Szum na sali był taki, nie wiem, czy w ogóle ktoś wie, o czym to w ogóle było. I ledwo było słychać, co on tam mówi, jakieś pokazywał plany, coś tam pozmieniali w jakichś punktach. Podobno robili to chyba, nie wiem, 3 lata czy 6 lat to robili. Słuchajcie, ten plan zagospodarowania, to jak wyszedł taki jeden radny, to on powiedział, że te komisje obradowały na 9 sesjach.
Komisja obradowała na 9 posiedzeniach w tej sprawie. W sumie dało to 31 godzin obrad, więc to jest taki rekord.
I on był z tego bardzo dumny. Był bardzo dumny, że oni tyle czasu to powiedział, że to jest rekord i nawet być może oni to podadzą do Księgi Guinnessa i być może im nawet to uznają. Być może nawet dostaną Nagrodę Nobla za to, chociaż o tym nie było mowy, ale tak mi przyszło do głowy. Następny temat to jest kwestia PZPN-u, który koniecznie chce organizować na naszym Stadionie Narodowym jakiś tam mecz, czy mecze, czy mecz. W każdym bądź razie okazało się, że PZPN zapłaci miastu za to 30 tysięcy złotych. No ale się okazało, że normalnie to koszt, który miasto ponosi przy tego typu imprezie, to jest 70 tysięcy złotych, albo nawet 80.
Negocjacje doprowadziły do uzgodnienia tej kwoty, o której mowa jest, czyli 30 tysięcy złotych za mecz. I według naszej opinii jest to, tak jak jest to w uzasadnieniu, Zaznaczone, jest to kwota akceptowalna.
Rzecznik prasowy warszawskiego ratusza mówiła, że koszt zorganizowania komunikacji na każdy tego typu mecz wynosi 60-70 tysięcy złotych.
Co to za negocjacje? Nazwisko negocjatora byśmy chcieli poznać.
Dlaczego, zapytuję, akurat tak ulgowo traktujecie Państwo tak bogatą w naszym kraju instytucję wręcz bizantyjską, jaką jest PZPN? Dawni ubecy i różni inni prominenci zasiadający w PZPN-ie są przez panią prezydent Hannę Gronkiewicz-Waltz traktowani z tak wielkim uczuciem i tak hojną ręką możemy im dopłacać do czegoś, na co oni spokojnie mają pieniądze, żeby za to sami zapłacić.
Mam nadzieję, że nowy prezes okaże się w porządku, pomimo że jest rudy. Jest takie stowarzyszenie, ono się nazywa Stowarzyszenie Dziennikarzy RP i to stowarzyszenie ma problem, bo oni wiszą miastu prawie półtorej bańki.
Sensem podejmowania przez Radę w dniu dzisiejszym tej uchwały jest podawanie kroplówki kolejnemu z reliktów PRL-u istniejących jeszcze w III Rzeczypospolitej. Wszyscy wiemy, że Stowarzyszenie Dziennikarzy RP jest prawnym kontynuatorem Stowarzyszenia Dziennikarzy PRL, założonego wtedy, kiedy wojskowa junta generała Jaruzelskiego obaliła władzę PRL-u wówczas i zdelegalizowała także Stowarzyszenie Dziennikarzy Polskich.
Jak ktoś wisi komuś pieniądze, to po prostu musi je spłacić. Jak ja wiszę pieniądze na przykład zakładowi energetycznemu, to oni przychodzą i mi wyciągają bezpieczniki. Nikt nie poddaje tego pod głosowanie na sesji rady.
To jest pokazanie innym dłużnikom. Możecie nie płacić. Możecie nie płacić, będziecie mieli okazję jeszcze raz się dogadać z miastem.
Jak kogoś złapią takiego, że tam handluje na jakimś łóżku, gdzieś na jakimś rogu jakiejś bardzo ważnej ulicy, to jemu się płaci, każe mu się płacić 500 zł.
No, polityka miasta w zakresie poboru opłaty targowej poniosła całkowitą klęskę.
Otóż, proszę Państwa, nikt dla przyjemności nie staje gdzieś na chodniku czy na trawniku i nie sprzedaje na swoim straganie jakichś tam tanich artykułów. Znaczy, to robią ludzie, którzy się z tego utrzymują, są zmuszeni to robić, ponieważ nie mają innej pracy, nie mają środków do życia.
I 5 stów, tak, to 5 stów do tej pory kosztowało, ale się okazało, że ściągnąć tego nie mogą.
Bo jeżeli pracuje się w ministerstwach, urzędach państwowych, zasiada w 5 radach nadzorczych albo robi swój prywatny biznes na państwowych kontraktach, to rzeczywiście stracić kontakt z rzeczywistością jest bardzo łatwo.
Okazało się, że przez 3 lata się nazbierało tego 6 milionów, ściągnęli tam jakieś 3% z tego, bo nie są w stanie z tego ściągać, bo ci ludzie, co są winni te pieniądze, to oni po prostu nic nie mają.
Ja przyznam się, wspieram ten Nielegalny handel na ulicy Zamienieckiej, często kupując grzyby, często kupując jajka, często kupując inne bardzo dobre rzeczy, które są tam oferowane w sposób, jak rozumiem, nielegalny.
Nielegalnie to robi, że być może go nawet nie zobaczymy na następnej sesji, bo być może już zostanie aresztowany. No jakby nie było, łamie prawo i do tego radny. Ktoś mądrze pomyślał, że skoro nie da się ściągnąć 500 zł, to może się chociaż da stówkę ściągnąć.
Nie mogli ściągnąć 500, to i nie ściągną 100. Jest przyzwolenie na to, żeby handlować w miejscach niedozwolonych.
Temat likwidacja szkół, temat likwidacja szkół i tak dalej.
Kiedyś żeśmy się chwalili w Warszawie, że oświata zawsze ma dużo pieniędzy. Teraz przyszły czasy, kiedy oszczędzamy na wszystkim i także na oświacie. Uzasadnienia bywają takie. O jednego dyrektora mniej, o sprzątaczkę mniej, o kucharkę mniej. A ja tu chcę mówić o dzieciach. O dzieciach się w ogóle nie mówi na Komisji Edukacji.
To było bardzo fajne, co powiedziała na końcu. Co mnie, powiem szczerze mówiąc, urzekło, że to przecież rośnie młody podatnik.
I co potem, jak nie chcecie myśleć o sprawach merytorycznych, to pomyślcie, że rozmawiamy o przyszłym podatniku, żeby był zdrowy, dobrze wykształcony i przynosił pieniądze dla miasta.
Taki, który jak będzie dobrym fachowcem, to on będzie dużo zarabiał i będzie odprowadzał dużo pieniędzy do naszego miasta ukochanego, tak? No, to trzeba tak też pomyśleć. A jak on nie będzie wykształcony, to co on będzie? Zarabiał będzie parę groszy. Co tam będzie zarabiał? No najwyżej będzie handlował na rogu, tam gdzie nielegalnie, to on zamiast zarobić, to jeszcze straci, bo go ta straż miejska tam schaltuje, zabiorą mu te sznurówki i te 500 zł jeszcze będzie wisiał, których i tak nie zapłaci. Chociaż jak będą cwane, to nie będą w ogóle płacić podatków, bo to też można zrobić i tylko trzeba dobrze pogłówkować, więc trzeba tak to jakoś dobrze ustawić, żeby jednocześnie te dzieci może nie były takie za mądre, bo jak one będą mądre, to rzeczywiście tego nie przemyślałem do końca.
Przeniesienie zespołu szkół z Mokotowa na Żoliborz wiąże się dla tych uczniów z koniecznością przejeżdżania niemal całej Warszawy. Że ta sprawa dotyczy każdego z nas. Ona nie jest tylko sprawą rodziców tychże uczniów, samych uczniów czy przyszłych uczniów. Ona dotyczy każdego mieszkańca Warszawy, bo dzięki ich zdolnościom i ich wykształceniu oni będą służyli naszemu miastu.
Nawet nie wiadomo, czy nie każdego Polaka, to w ogóle sprawa międzynarodowa może wręcz. PO było za tym, żeby tą szkołę przenieść. I z tego, co ja zrozumiałem, to chodziło ogólnie rzecz biorąc o finanse. Natomiast ta druga grupa, czyli ci wszyscy PiS, SLD i cała ta reszta plus cała szkoła, oni podchodzili do sprawy emocjonalnie.
Rzadko widuje się, żeby tak bardzo emocjonalnie osoby broniące jakiejś sprawy Broniły tego tematu, którym jest de facto likwidacja szkoły, mówiąc przede wszystkim o uczniach, o ich problemach i skupiając się na tym.
To nie jest przewiezienie przedmiotu z jednego miejsca i postawienie go w drugim.
Jakie działania restrukturyzacyjne podjęła władza dzielnicy Mokotów? Takim działaniem jest zmiana siedziby tego zespołu z budynku przy ulicy Żywnego do budynku przy ulicy Zajączka. No gratuluję, panie burmistrzu, takich działań restrukturyzacyjnych.
Na ostatniej stronie pod koniec czytamy. Majątek nieruchomy Zespołu Szkół nr 28 zostanie przekazany na potrzeby dzielnicowego Biura Finansów Oświaty Mokotów. Ja zgadzam się, trzeba te oszczędności robić. Zaraz panu powiem, jak to zrobić. Ale nie wysyłać młodzież na Żoliborz. Ja proponuję dzielnicowe Biuro Finansów Oświaty wysłać na Żoliborz. To będzie bardzo dobry pomysł.
No musieliśmy uznać, że te wyniki dydaktyczne, przynajmniej które dotychczasowe roczniki osiągnęły, można by było poprawić. Taką szansą jest właśnie przeniesienie się do szkoły, która ma, no niewątpliwie, nie wiem z jakich powodów, ja też jako lokalna patriotka Mokotowa żałuję, że to nie Zajączka przenosi się na Żywnego. Ja znam zresztą placówkę na Żywnego, ponieważ ja jestem w ogóle również radną z Mokotowa i tam w oświacie pracuję od lat.
Ja ostatnio słyszałem takie zdanie, że to, że ktoś pracuje w jakimś miejscu już ileś tam lat, to bardzo często jest przeszkodą.
Jest to obejście prawa poprzez przeniesienie, a nie poprzez likwidację i połączenie dwóch szkół. Zaufanie do władzy. Podstawowa rzecz. Do władzy, która w imieniu społeczności warszawskiej zarządza majątkiem i próbuje ulżyć i zorganizować życie mieszkańcom Warszawy, a nie utrudnić.
Ja nie wiem, czy ktoś, kto mnie słucha, ma zaufanie do władzy?
Bo zakładam, że koleżanka Szreder wyraziła zdanie całej Platformy, w związku z tym to już jest pozamiatane.
Chcę tylko pokazać, że po prostu w pewnych kwestiach jesteście typowym betonem.
W związku z tym zgłaszam projekt, że paragraf 4 otrzymuje następujące brzmienie. Uchwała wchodzi w życie z dniem 1 września 2016 roku. Dziękuję.
Ja się tak z drugiej strony zastanawiam, jak to jest w tych klubach. Czy oni, nie wiem, podpisują jakieś lojalki czy coś, że będą głosowali tak jak klub? Co to znaczy, że jest taki klub? Oni tak, nie wiem. Tego w ogóle nie rozumiem. Niech mi ktoś to wyjaśni może wreszcie. Siedzą, gadają przez te telefony, rozmawiają, nic nie wiedzą, ale po co oni mają wiedzieć? Jak oni tylko tam muszą naciskać te trzy guziory.
Chcę powiedzieć,
Że nasza szkoła jest nietypową placówką, ponieważ do niej przychodzi młodzież, która posiada umiejętności, badając testami kompetencyjnymi, na poziomie oceny dopuszczającej.
No, nawet się wzruszyłem, powiem szczerze, że wzruszyłem się przy tej wypowiedzi.
I proszę nie mówić tej młodzieży i nam, że przeniesienie tej szkoły to jest dobro i to jest idea, którą kieruje się nasz samorząd. Jeśli tej szkoły nie będzie, środowisko tak dużej dzielnicy będzie pozbawione możliwości w ogóle kształcenia tego typu młodzieży. Czy zasili środowiska patologiczne, kryminogenne. Czy o to nam chodzi? To będzie taniej?
Prawdziwy nauczyciel, który przejmuje się losem uczniów. Tak odebrałem pana od historii.
Jeśli 62% zdaje maturę na 66% na terenie województwa, to to jest katastrofa? Ludzie, przepraszam za ludzie, bo to takie może nieeleganckie w tym gronie.
To mnie się podobało, bo być może rzeczywiście, no tak, żeby do radnych powiedzieć ludzie,
Osobiście czuję się oszukany.
dorośli mają problemy w takim miejscu, natomiast on walnął taką gadkę. Do tego stopnia mi się to podobało, że cała wypowiedź jest na stronie itv12 w YouTubie, można sobie go posłuchać. Naprawdę chylę czoła. Tak jak wypowiedź ucznia bardzo mi się podobała, tak <laughs> wypowiedź burmistrza Mokotowa no, trochę mnie rozczarowała, bo głównie polegała ona na tym, że czytał to, co było na slajdach.
Kiedy patrzymy na przyszłość tego zespołu, to popatrzmy na sytuację demograficzną, jaka będzie w najbliższych latach. Tu zwracam uwagę, nasza propozycja przeniesienia szkoły na ulicę Generała Zajączka skutkować będzie w tym zakresie tym, że odpadną koszty utrzymania jednego obiektu.
Odejdą wydatki na tą oświatę, która tam się odbywa, ale nikt nie powiedział, jaka to jest kwota. I to mnie trochę niepokoi, bo tak naprawdę nie wiadomo, o czym mowa.
To z ust radnych PiS-u pada propozycja likwidacji tej szkoły i nie będę kryć, że zapis, który zaproponował pan radny Kropiwnicki, przypomina mi te zapisy, które były w iluś uchwałach podejmowanych przez Wysoką Radę w czasach, kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządziła Warszawą.
Panie burmistrzu, kłamstwo powtarzane 100 razy, myśli pan, że stanie się prawdą?
Jeżeli by pan znał projekt uchwały, to by pan zrozumiał, a chyba to trudne panu jest zrozumieć, co ja zaproponowałem, więc wytłumaczę panu polskimi, dostępnymi dla pana słowami. Ja zaproponowałem, aby uchwała weszła w życie w dniu 1 września 2016 roku. Co to oznacza, drogi uczniu? To znaczy, że zaproponowałem, żeby przeniesienie szkoły ewentualnie nastąpiło w dniu 1 września 2016. To znaczy, drogi uczniu, żeby ci uczniowie na warunkach, które zawierali z tą szkołą, mogli ją dokończyć, a nowy nabór odbywał się w ten sposób, aby ci nowo przychodzący wiedzieli, że od 2016 roku, o ile wy dotrzymacie władzę, ale wątpię, bo my wtedy to zmienimy.
I to by było w sumie taki złoty środek. To nie było głupie, ale kogo to interesuje?
Przeniesienie nas do Zajączka ma poprawić to. Czy pan wie, że w Zajączku zaczyna 9 klas, a kończy 5? Czyli w ich wypadku to jest gdzieś około 120 osób.
Nie finanse były tutaj podstawą do podjęcia tych działań przez nas, a troska o jakość i chęć poprawy tej jakości nauczania.
Nie chodzi o pieniądze, absolutnie nie. Chodzi o dobro tych ludzi. No to ty mnie po prostu zbił z pantałyku i tak naprawdę straciłem w ogóle w tym momencie koncepcję. Tam jeden wstał taki gość z PO i on powiedział, że on jest za wnioskiem formalnym, żeby zakończyć tą dyskusję. No to tam wszystkim gul skoczył, tak? Tym dobrym, tak? Skoczył gul. No i tam o mało się nie pobili normalnie.
Zgłaszam wniosek formalny o zamknięcie dyskusji.
Mogę dopuścić jeden głos przeciw.
Pani Przewodnicząca, ja jak widzę kolegę radnego Czajkowskiego troszeczkę ponoszą emocje, to się zdarza nam prawie wszystkim.
Powiem szczerze, że niby nie to, że tam była kamera itv12, to może by się pobili. Ale że ja to filmowałem, to tamtemu radnemu tak trochę powietrze zeszło, no bo wiadomo.
W wyniku głosowania projekt uchwały poparło 30 osób, przeciw głosowało 28, 0 się wstrzymało. Przyjęliśmy projekt uchwały z druku 1626.
Nie wiem, co tam można jeszcze zrobić. Można się może odwołać do jakiegoś wojewody, czy coś w tym guście. W każdym bądź razie na razie temat został zamknięty. itv12 to sieć telewizji internetowych. Zapraszamy do współpracy miasta, gminy, dzielnice. Zapraszamy do współpracy również biznes oraz ludzi, ciekawych ludzi, którzy robią ciekawe rzeczy. Propagujemy rzetelne, ciekawe i nowatorskie podejście do biznesu. Promujemy ciekawych ludzi oraz ich ciekawe działania. Wspieramy edukację, samorozwój oraz zdrowe podejście do życia. Ale nade wszystko propagujemy logiczne, przenikliwe myślenie. Zapraszam do współpracy.